Another one. Another one. Another one. Another one.
Także tym wstępem chciałem was wszystkich powitać w kolejnym odcinku z serii Od zera do ProGamera. I dzisiaj przeanalizujemy sobie bardzo ciekawą gierkę, którą zagrałem kilka dni temu, a więc bez przedłużania zaczynajmy. Także na starcie robiłem to co zawsze, czyli budowałem domki, robiłem robotników, skautowałem obok siebie oraz obmyślałem taktykę, jaką zagram w tej grze. Jak niektórzy z was mogli zauważyć, wróg był tuż obok mnie, więc od razu ciśnienie podskoczyło i zacząłem się przystosowywać do tej sytuacji. Chciałem jak najszybciej zebrać to jedzenie, ponieważ wiedziałem, że jeżeli wróg mnie będzie atakować, to będzie to o wiele trudniejsze. Niestety na moją niekorzyść przeciwnik wcześniej postawił koszary i zaczął szkolić wojowników, lecz nie miał czasu, żeby zrobić zakładu kamieniarskiego i ulepszenia do swojej armii. Takie małe ilości wojowników mogłem zabić jeszcze robulami, ale też wiedziałem, że muszę zainwestować więcej w moją żywność, bo jak widzicie, nie wygląda ona za dobrze, a żeby produkować armię, potrzeba jej więcej. Dużym błędem było niezrobienie ulepszenia w magazynie do zbierania jagódek, ponieważ przez to moja produkcja żywności była trochę niższa. Aktualnie, jak widzicie, moja sytuacja nie jest najlepsza, ponieważ wróg dostał się do mojej bazy wojownikami, a ja muszę bronić się cennymi robotnikami. Postanowiłem nie brać mojej armii w celu kontrataku i może zdziałania jakichś szkód, które utrudnią życie naszemu przeciwnikowi. Nie zapominajmy o defensywie, więc zacząłem budować trochę bastionów na moim murze z domków i koszar.
Dosyć spora fala wojowników właśnie wkroczyła mi do bazy, więc staram się robić wszystko, żeby tylko ją pokonać. Próbuję rozdzielić dużą grupę kamieniarzy na mniejsze, ponieważ wtedy będzie mi ich o wiele łatwiej zabić. Po zobaczeniu stanie mojej ekonomii drewna zacząłem myśleć o przejściu do następnej epoki, ponieważ jestem już dość mocno zacofany i przydałoby się to zmienić. Jak możecie zauważyć, moi wojownicy łatwiej radzą sobie przeciwko wrogim, ponieważ jak już wcześniej wspomniałem, kolega nie zrobił do nich ulepszeń. Pamiętacie, jak mówiłem o przejściu w kolejną epokę, bo miałem dobrą ekonomię drewna? Możecie już o tym zapomnieć, ponieważ za wiele roboli dałem na jedzenie i teraz nie mam drewna. Zabrałem kilkunastu wojowników, żeby wybić mu ekonomię jedzenia i zaraz zobaczycie, jak bardzo mi się to opłaci. Uwaga, i wróg po prostu się poddał. Znając życie, po prostu już nie miał wystarczająco jedzenia, żeby ulepszyć robotników po to, żeby mogli zbierać jedzenie z farmy. Dlatego, jeżeli gracie tego typu gry, zawsze wybieracie Azję. No chyba że gracie defensywnie, to Europa to nie jest najgorszy wybór. Także to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało i zapraszam was do obejrzenia innych odcinków. Cześć!